Uff, siemka wszystkim. dwudziesty trzeci sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty. Tak, ja jestem po wyjściu z tej dziury. Czekajcie. Z tamtej dziury. Z tej dziury. Jak to stanie, żeby to pokazać, Andrzeju? Ile ona ma średnicy?
Wsadź nogę.
Wsadzę nogę. Patrzcie. Nie, nie pokażę tego. No tutaj jestem, tak o. Tak, o. Także fajnie wczoraj było, nie? Bo było ognisko, piło się wódkę. Andrzej mnie zabrał <laughs> na przejażdżkę. Łokcie przeciorane, kac mi przeszedł. No i pachy, wody po pachy, no także pęcherz przeziębiony.
Bankowo.
Bankowo. Ale było zarypiaszczo. Dałem rady po raz kolejny. Zarypiaszczo w tej kominiarce wyglądam, wiem o tym. Super. Także pozdrawiamy z Dolnego Śląska, z Wałbrzycha, z, ze sztolni Gu...
Gustaw kopalni Dawid.
Gustaw. Ze sztolni Gustaw z kopalni Dawid. Jeszcze raz zerkniecie sobie. Oczywiście film w przyszłości. Dwa razy po dwadzieścia minut. Także. Albo dobra. Okej. Nie będziemy się czarować. Było tak, nie poddajemy się, lecimy do przodu. Trzymajcie się i do zaś.
Do następnego.
Siemka.